Witam Was w moim zwierzyńcu. Mamy tutaj świnkę morską, mamy tutaj psa, mamy tutaj kota, mamy tutaj rybki. Oto i one. I jeśli Wam film spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Ok. I jutro będziemy ubierać choinkę. Ona przyszła wczoraj. No co prawda jest trochę łysa. W tamtym roku była trochę lepsza. No ale trudno się mówi, nie?
Znaczy ja myślę, że jak się ładnie ubierze, to ona będzie bardzo ładna. Jak dla mnie jest ok.
A rybki są z wczoraj i choinka z wczoraj.
Tak, wczoraj do nas przyszły rybki, przyjechały. Bo już było malutko, prawda? Jedna tylko została i trzeba było uzupełnić.
No, ale mamy 5 molinezji i jednego neonka.
Tak. Ale pewnie jeszcze coś dokupimy. Prawda, Karolina?
Dobra, o, a Karolciu, gdzie tu uciekłaś? Dobra,
Ona już pilnuje kalendarza.
nagrywamy vloga 13, 14, 15, 16 i dzisiejsze 17. Dobra, Karolciu weźmiemy na koniec. O, już
No, Karolcia będzie miała dzisiaj kilka okienek.
5 będziesz miała i za dużo trochę, co Karolcia?
No. No, na raz to chyba za dużo Karolek będzie.
<laughs>
Cały dzień będziesz dzisiaj jadła. No. Od czego zaczynamy?
Bo Kacper, co ty robisz za fikołka?
<laughs> Haha, ucieka ci.
Gdzieś ty się zaplątał. Dobra, zacznijmy może od woreczka.
Okej, to może przyniosę ci woreczki, co?
Już 5.
Teraz muszę wszystkiego szukać.
No. Kacperek zostań.
Okej, zaczynamy szukanie. Mamy 13, to już ściągam. Teraz szukamy 14, 15, 16, 17. Mamy 16. Oj, tutaj mi się zaczepiło z bombeczko. Dobra. Okej, tutaj już mamy tak 16. Mamy 13, 16. Szukamy jeszcze tak, jest 15. O. Dobra. 17. Czyli jeszcze szukamy 14. O, dobra. Akurat szybko poszło. Czyli mamy wszystkie. Od 13 miało być na się, prawda? 16, 17, 5 woreczków.
Niektóre ozdoby będziemy mogli powiesić na choinkę, tak jak ten aniołek, bo tu mają zawieszkę. No i dobra, mamy 5 woreczków, więc zaczynamy.
Cukierek. Cukierki. Dobra. A nie do tego słoju. To musicie się do siebie przybliżyć. Kasperku, nie jedz tych worów. Przesuniemy to do Karolki. Dobra, a tutaj będziemy otwierać. 16. Cukierek. No zostaw to!
<laughs> Zabiera ci?
No. Słomka! Bałwanek. Zostaw to. Zostaw to. Zostaw to!
Lalusia, bo go tutaj <laughs> zaraz przestraszysz.
Zostaw to. No zostaw to! Zostaw to!
On też chce.
<laughs> Zostaw ten słoik! <laughs> Chcesz, żeby się na ciebie Kasper...
Co on robi?
Chcesz, żeby na ciebie cały słoik upadł, Kasperku? Dobra, woreczek. A gdzie jest te coś, jakaś kulka zabawkowa?
Pewnie się trafi.
Bałwanek taki na choinkę. Cukierek. O, się nie mieści już. Dobra, na choince ten.
No, trzeba będzie powiesić na choinkę.
Kasperek, zostań. O, dobra, jest. Czekajcie i zaraz to zobaczymy, co to jest. I to.
Oj, zepsuł mi słoik.
Oddawaj to.
<laughs>
<laughs> Dobra, to może tu na razie na tą chwilę weźmiemy. Dobra, musimy to na chwilę chyba przesunąć jeszcze. To się nie obali?
No, nie powinno. Może pomogę, co? Bo to się ciężko otwiera.
No. Śmieszny ten Kasper. Dobra, to jest squishy, bo zawsze jest squishy. Nie jakaś piłeczka.
Co się trafiło?
Wiewióra!
Pokaż.
Jaka fajna, słodka.
Ojoj.
Zobacz, Karolcia.
Karolcia to już czeka na swój kalendarz.
Kasperek, zobacz. Dobra. Teraz weźmiemy może z kosmetykami. Cwaniak Kasper miał...
Okej.
Cwaniak Kasper miał tutaj usiąść do tych gaci.
Ale coś nie chciał. <laughs>
Ale na stole wolał.
Dobra, będzie bardzo łatwo znaleźć to, bo jest strasznie dużo okien.
Tak, czyli szukamy może 18, nie, 18 odpada, czyli tutaj już...
To jutro będzie.
Tak, jutro, czyli mamy tak, tu mamy 15.
A my do 17.
Tak.
O. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj!
A, zgadywanka.
No, Kasper, zostaw to. Ja myślę, że to to.
Jaki kształt?
Ja myślę, że to.
Myślisz?
A ty?
Ja myślę, że to będzie błyszczyk. Bo jeszcze nie było błyszczyka, może w końcu się trafi. To daj ci pomogę, trzymaj Kacper. Oj. Oj, oj, oj. No oczywiście, zobacz. Zgadłam dzisiaj chociaż raz.
Dobra, jakoś to trzeba wyjąć. Okej.
<laughs> Czyli to był błyszczyk.
Ale on jest mega.
No super.
Dobra, to można na szminkę brać?
Mhm. Można albo i bez.
13. To jest taki kształt dziwny.
Coś okrągłego.
Takiego...
To pewnie będzie coś, myślę, coś z tego.
To już było.
Błyszczyk.
To już było.
Ale nie ten, nie, ten błyszczyk tutaj.
Ale musisz na któryś się zdecydować.
No ten akurat okrągły.
Ja też właśnie. Jest! To jeszcze nie mamy serca błyszczyku, bo już mamy gwiazdkę.
To pewnie się trafi niebawem.
Może dzisiaj?
Może, może. Błyszczyk wyjęty. Teraz szukamy kolejnego okienka.
Karolciu, poczekaj.
Czy z tej strony coś mamy? Z tej strony już nie mamy nic. Tutaj jest 20.
<laughs>
18. Kacper, nie pomagaj mi. Mam tutaj 14 Nadusia. Oj, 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 Kacperku.
Co on tworzy? Dobra, 14 to taki kwadrat jest.
Mhm.
Jestem pewna na 100%, że to jest to.
Tak, a ja bardziej, że to jest coś z cieni.
A to zobaczymy. O, a to jest jeszcze ładniejsze niż tamte.
Śliczne.
To jest jeszcze ładniejsze.
Czyli mamy już 3 rzeczy. Czyli co, jeszcze dwie, tak? Dzisiaj?
No? Karolcia też chciała i była zazdrosna, że Kasperek też tak na stole był, więc ona też sobie więc będzie.
Kacperek tak, już poszedł. <laughs>
No, bo się kręcił już.
Mamy 16.
O,
Pokaż. Fajne.
a czym się różni to od tego?
Formą nakładania na usta. Pachnie?
Pokaż. No. Fajne. Dawaj 16, jestem bardzo ciekawa.
16. Dobra, ja myślę, że to to jest.
A ja myślę, że temperówka tym razem.
Ja chyba też.
Jest temperóweczka. Poczekaj, na paluszki Nausia, poczekaj, bo tutaj żebyś się nie zacięła. O, muszę sobie pomóc. Tak, czyli to była temperówka i szukamy jeszcze ostatniego numerka.
Jakiego?
Ja nie wiem, jaki nam został. A, 17 akurat jest tutaj. Czyli to będzie, podejrzewam, szminka.
Ej, a w 17 było w tym popitach takie mega duże.
Uuu, to pewnie będzie zaraz coś.
Dobra, 17.
17. Szminka lub błyszczyk.
Błyszczyk. Ten fioletowy.
Oczywiście.
A można błyszczyk na błyszczyk nakładać?
Można.
Fajnie.
No, ciężko. To pomogę.
I dla mnie to z opakowania zdecydowanie lepszy i ten jest ten. A dla ciebie?
Chyba ten bym wybrała też.
Ale mi chodzi o ten.
A, no to ja właśnie ten. No. Fajny. Karolinka jak zagląda, już nie może się doczekać. Teraz bierzemy
I prosi nie wiadomo co Karolinka.
kalendarz z zabawkami.
Dobra, i to co z tego kalendarza dzisiaj mieliśmy strasznie dużo.
Aż 5, tak się uzbierało. <laughs> Nie było po prostu czasu wcześniej nagrywać.
No.
Lecę po ten.
Ja to przeczytałam. Karolina, dawaj. Karolina, szybko otwieramy to. Dawaj, popit to będzie. Albo te, coś takiego dziwnego, takie jakieś.
No zaraz zacznę.
Dawaj, Karolina, otwieramy. O, dobra, Karolina. Jest.
Ojej.
O, a to pewnie tu jest.
Tutaj właśnie.
A to nie wiadomo skąd to jest.
No później się okaże, jak czegoś zbraknie, to znaczy, że to było to.
Mam tam Mikołaja. Ja niego nie kliknęłam, bo to jest odliczanie. No ten też fajny, tylko ja nie lubię, jak mi się takie trafi, bo święta, święta i po świętach.
No ale to był chyba typowo, wiesz, świąteczny też trochę, więc musiało się tak zdarzyć.
Dobra, dalej. To weźmiemy 14.
14.
Malutkie. Dobra, to weźmiemy.
O, takie miałam zielone.
No to takie jest chyba najmniej fajne, nie? Z tego wszystkiego.
No. Te, dobra.
Tu mamy 15.
O, też w miarę duża. Pewnie taki mały popitek będzie. Ja wiem. Jak pamiętacie, taki ten kwadrat było takie. To pewnie to będzie takie. Dobra, czasami lepiej tutaj sobie to wziąć. O, jeszcze 13. Wow!
O, fajne. To jest fajne.
Wow! Tylko ciekawe, czym to się... Wow!
Na różne sposoby można to rozkładać. No i pasuje ci do etui i do telefonu. Teraz patrzę. <laughs>
<laughs> Ale to jest dziwne.
No dziwne, ale fajne. Dawaj 15.
Karolinka i Pysia, patrzcie. <laughs> To tak może wylecieć samo, ale to jest mega. 15.
Takie duże okienko, a zabawka mała. <laughs>
Nie. No nie udało mi się strzelić. <clears throat> Czekajcie, dam radę. Antystresowe.
Czy to coś robi?
Nie. <laughs>
Jeść. Okej. Co nam zostało jeszcze? Jakie? No bo brakuje chyba jeszcze jednego okienka, co? 27. 14.
To jest to. A to było już.
Była 14.
To było w to. No poczekaj.
A ile mamy zabawek? Jeszcze jednej brakuje.
Raz, dwa, trzy, cztery.
5 powinno być.
To czekajcie.
Ła.
13, 14, 15, 16 powinno być. To jest 17.
Jeszcze jakie? 16?
No.
Tu jest. Schowała się.
Spójrz. Kurczaczek. A nie, to bałwanek.
Bałwanek.
<laughs> A ja kurczak. No bo to trochę do kurczaczka w pierwszym momencie.
No faktycznie.
Ale to jest mega 17.
O, to chyba to, a nie, to nie to.
No i dobra, tutaj też już mamy komplet.
Dobra, teraz bierzemy...
Zostały nam czekoladki i Karolci, bo ona czeka.
O nie, Karolci.
Karolci? No dobra.
Ona czeka i czeka, moja malutka.
No to bierzemy Karolci.
Jak chcesz, to możesz sobie jej otwierać dzisiaj.
Karolci? No dobra. To zapraszam Karolinkę.
O,
Dobra, Karolcia. Mamy tak, od razu 16 tu mamy, widzę.
malutką zielonką, takie reniferku.
16. Ojej, ubrała się?
No, Winguś.
Mamy 15, 13,
Puszcz on. Też on się puszcz.
13, 17. O, jakie fajne serduszko.
Ona je lubi.
Tak?
Tak, bo miała już takie jeszcze kółeczka takie. I też.
14.
Ale to jest dziwne.
O, i wszystkie. Które, Karolcia, chcesz? Bo za dużo byś miała naraz, żeby wszystkie. Które chcesz? Wybierz sobie, Karolina.
Ona lubi wybierać.
Wybieraj. Które wybierasz? Które wybierasz? Te chyba wybrałam. Okej. To już ci otwieram. A te zabieram na potem.
Na kiedy jej?
I na później. Dzisiaj, ale później. Dobra, Karolcia.
Albo kiedy nie będzie vloga <laughs> nagle zaległość.
Albo. Dobra, już ci otwieram, Karolcia. Musisz poczekać. Karolciu, poproś. Ślicznie, proszę.
Gdzie jest mój swetereczek?
Dobra? Dobra? Poproś. Poproś ładnie. Poproś. Ślicznie. Chcesz sweterek swój?
A gdzie on jest?
No położyłam tutaj. Poproś.
A gdzie jest?
Poproś ładnie. Na krześle.
Uuu. Uuu.
Poproś. Poproś. I ostatni. Poproś. Proszę bardzo. Dziękujemy pani. Nagle jeszcze dołączył Kacper.
Patrz, Kacper, pokażemy ci zabawki. Tu, o, patrz. To mi się najbardziej chyba podoba. Kacperek, zobacz. Chodź, Karolcie, do nas. Już tam nie ma nic. Dzisiaj to na wszystko. A nie, jeszcze czekoladki.
Jeszcze czekoladki są. To ja chyba biorę się już za czekoladki, co?
No.
A jutro jeszcze będziemy ubierać o tą choinkę. I jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!